Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na kolejnej rozmowie o blokadach w zarabianiu. Moim gościem dzisiaj jest Kasia. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry, Aniu, dzień dobry dziewczyny, witam serdecznie.
I będziemy rozmawiały o bardzo fajnej blokadzie. Myślę, że wiele z Was znajdzie u siebie podobny schemat i dzięki tej rozmowie znajdzie też rozwiązanie. Kasiu, zanim przejdziemy do Twojej blokady, powiedz nam proszę, jak długo jesteś mądrą inwestorką?
Program kupiłam w połowie 2021 roku, także już kawałek czasu.
No, staż już masz bardzo przyzwoity i ja myślę, że to był wystarczający okres, aby właśnie te blokady Ci wywaliły. Powiedz więc nam, jaka jest Twoja blokada, która sprawia, że nie zarabiasz dużej kasy?
Więc pierwsza blokada jest na temat strach przed stratą pieniędzy, bo tak też było w przeszłości, że straciłam duże pieniądze, dlatego kupiłam kurs Mądrej Inwestorki, żeby z tym pracować. A po drugie to ten profesjonalizm cholerny, gdzie wszystko musi być idealne, idealny czas kupienia, idealna cena, idealna sprzedaż. Więc te dwie rzeczy cały czas mnie trapią i dzięki temu, znaczy przez to, no nie do końca zarabiam duże pieniądze z giełdy.
Dobrze, czyli tak, czyli rozumiem, że tak, że kiedyś, kiedyś, kiedyś podjęłaś złe decyzje odnośnie inwestycji i to wywołało w Tobie wiele emocji. Powiedz nam, jakich emocji, jak się z tym czułaś?
No przede wszystkim, że jestem do niczego, że jestem głupia, że jestem idiotką, że dałam się nabrać, że jestem naiwna, że się do tego nie nadaję, że to nie dla mnie i po prostu, no, że tak bardzo ciężko na to pracowałam i tak w głupi sposób dałam się nabrać i tak szybko to straciłam.
Dobrze, a powiedz mi, w jaki sposób Twój umysł to przekombinował i jak zaczął oceniać Twoje szanse na przyszłość? Do jakich tak naprawdę zachowań on Ciebie pchnął?
No, żeby nic nie robić, żeby tylko oglądać, żeby uczyć się, ale żeby podejmować decyzje, no to już nie do końca, bo decyzje, ja złe decyzje podejmuję, więc po co to robić? Lepiej siedzieć tam, gdzie byłam, no bo znowu stracę.
I zobacz, ja patrzę na to w ten sposób, bo powiedziałaś, że masz dwie blokady, tak? Pierwsza blokada to jest to, że boisz się więcej zainwestować, bo boisz się, że stracisz i tam wspomniałaś mi wcześniej, że siedzisz na pieniądzach, które po prostu leżą i się marnują. I powiedziałaś, że druga blokada to jest perfekcjonizm. I teraz dziewczyny powiem Wam tak, ta druga blokada nie jest blokadą jako taką, ona jest konsekwencją tematu pierwszego.
No bo jeżeli Kasia wie, że popełniła błąd i kosztowało ją to masę emocji, podcięło jej to wiarę w siebie, wywołało poczucie winy i właśnie ten strach, że znowu podejmie złą decyzję, no to dlatego ona dzisiaj się bawi w to, że musi być idealnie, musi być perfekcyjnie. Nie, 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 nie teraz. Ja jeszcze będę się szykowała, ja jeszcze będę się uczyła. Czy to brzmi znajomo, Kasiu?
Bardzo znajomo, <laughs> bardzo. Tak.
Mhm. No dobrze, to słuchaj, to spróbujmy w takim razie pochylić się nad tym twoim strachem, nad tą twoją blokadą, że znowu zrobisz coś głupiego. Gdy cofniesz się w czasie do tamtego momentu, kiedy podjęłaś złe decyzje, na ile w skali od 0 do 10 oceniłabyś swoją wiedzę na temat inwestowania?
No wtedy, jak sobie pomyślę, to było, no nie, to było marnie. No nie, może to było 2 albo 3.
Okej, czyli przyjmijmy, że to było nawet 3, bądźmy łaskawe, tak?
<laughs>
A na ile dzisiaj oceniasz swoją edukację na temat inwestowania?
O, no dziś nawet 8 bym sobie dała.
Dobrze, czyli zobacz, zatrzymajmy twój umysł, wytrąćmy go trochę z takiego, wiesz, schematu. Kiedyś rozumiałaś inwestowanie na 3, dzisiaj rozumiesz na 8. Kiedyś z poziomu 3 podjęłaś decyzję, dzisiaj możesz podjąć decyzję z poziomu 8. Czy uważasz, że te decyzje będą takie same?
Chyba zdecydowanie nie.
To dlaczego w związku z tym nie podejmujesz decyzji? Jeżeli widzisz, zobacz, jeżeli widzisz, że bazujesz na innej wiedzy, bazujesz na innym doświadczeniu, możesz bazować na tym, co się wydarzyło, na ocenie giełdy, co się wydarzyło od momentu, kiedy dołączyłaś do Mądrych Inwestorek do dzisiaj. Potrafisz wyłapać pewne schematy, potrafisz ocenić. Myślę, że potrafisz popatrzeć wstecz i zobaczyć, a mogłam, tak? No to teraz zobacz, jesteś zupełnie inną Kasią. Tam mieliśmy Kasię numer 1.0, dzisiaj mamy Kasię numer 5.0. Więc dlaczego dzisiejsza Kasia boi się podjąć decyzję?
Przychodzi mi poczucie własnej wartości, że tam jest może ta kula u nogi, nad czym trzeba popracować i pokazać umysłowi, że inne decyzje, które podjęłam w życiu, może nie odnośnie pieniędzy w tym kontekście, ale dać umysłowi zaczepić się na coś, że jednak nie wszystkie decyzje w moim życiu były złe i od razu widzę ich mnóstwo, które były dobre.
Dobrze, to powiedz mi, Kasia, czy na przestrzeni tych lat, w momencie wtedy, kiedy podjęłaś złą decyzję i w momencie, w którym jesteś dzisiaj, czy ty się zmieniłaś?
Bardzo, bardzo.
A naprawdę? A jesteś pewna, że się zmieniłaś?
Tak, 100%.
Teraz cię trochę wypuszczam, ale zobacz, jeżeli jesteś pewna na 100%, że się zmieniłaś, To na bank też zmienił się twój umysł. Na bank też zmieniła się twoja umiejętność oceny sytuacji. Na bank zmienił się twój poziom doświadczeń. Zgadzasz się?
Tak, tak, zdecydowanie.
I ja patrzę na to w ten sposób. Spróbujmy pokombinować troszeczkę, a ty mi powiesz, czy ty z tym rezonujesz, czy nie. Ja patrzę na to w taki sposób troszeczkę, że część ciebie zatrzymała się tak mocno na tej wtopie, no nazwijmy to po imieniu, jeżeli dałaś się na coś nabrać, to to była wtopa, tak? Tak bardzo się nad tym zatrzymałaś, że w twoim ciele, w twoim organizmie nadal to jest aktywne. I spróbuj zamknąć na chwileczkę oczy i przeskanować i zobaczyć, gdzie jest w tobie ten strach. Czy to jest strach, czy to jest poczucie winy, czy co tak naprawdę w twoim ciele siedzi?
Powiedziałaś, to miałam ścisk żołądka.
Aha, i co ten ścisk żołądka tak naprawdę ci mówi? Jakie tam są emocje?
Ten strach oczywiście. Poczucie winy, że no ta strata jednak bo cały czas boli. Ta wina, że taka głupia decyzja została podjęta. Tak naiwnie.
Okej. Kasia, a czy ty sobie to wybaczyłaś?
Pracowałam nad tym, ale z tego, co widzisz, nie do końca.
Możesz otworzyć oczy, bo powiem ci tak, najprostszy sposób, aby ocenić, a tak naprawdę gdzie my jesteśmy i czy my rzeczywiście puściłyśmy ten temat, czy nie, to jest zamknąć oczy i wrócić do doświadczenia, które nam się przydarzyło, w które się wpakowałyśmy i zobaczyć, czy nasz organizm, czy nasze ciało reaguje. Bo powiem Ci tak, Ty na logikę wiesz, że Ty jesteś mądrzejsza, że Ty masz więcej doświadczeń, że Ty masz dobre narzędzia i Ty widzisz te okazje, ale w momencie, kiedy przychodzi co do czego, to Twój organizm, wiesz co robi? On robi takie i wchodzi w ten cały fight or flight response, czyli po prostu Ty przestajesz myśleć, Ty przestajesz być mądra, Ty totalnie głupiejesz, bo Ty wracasz do tego starego doświadczenia. Wracasz do tego i znowu masz coś takiego, to było takie straszne, tak bardzo źle wyglądałam w swoich oczach, nie chcę tego znowu przeżyć. Tak? Zgadza się? Czy podobnie tak dobrze czujesz? Dobrze kombinuję?
Tak, tak. I jeszcze właśnie było to, że a może ta nowa osoba, czyli ty w tym momencie, mimo tego, że kupiłam ten kurs, mimo tego, że wiem, że nie jesteś oszustką, wiem, to po prostu wiem na każdym poziomie, ale tak jak mówisz, w tej głowie to tak głęboko siedzi, a co jeśli ta osoba znowu ci oszuka? Wiesz, to jednak zdecydowanie jest takie bardzo mocne.
Tak, tak.
Mimo że tak jak mówisz, logicznie wszystko się zgadza.
Tak, tak. Tak, wszystko się, tak dokładnie, Kasia, bo to jest coś takiego, że widzisz, my na logikę pewne rzeczy wiemy, tak? Dziewczyny, które nas oglądają, które być może jeszcze mądrymi inwestorkami nie są, one też mają podobne odczucia, że one widzą, że to, co ja mówię, ma sens.
Ale ich organizm odpala coś, co po prostu wprowadza paraliż, zaćmę totalną i sprawia, że my nie jesteśmy w stanie podjąć dobrych decyzji. I chciałabym, aby osoby, które nas oglądają, abyście dziewczyny po prostu sobie powypisywały właśnie tego rodzaju przekonania, które was paraliżują, strachy, które was paraliżują i traumy z przeszłości, które tak jak Kasia być może po prostu macie. No bo zobaczcie, Kasi się coś przydarzyło, nie wnikamy teraz, czy ona sprawdziła to, czy nie sprawdziła, po prostu to jest coś w jej historii, ale to było więcej niż 4 lata temu, a ona nadal przez filtr tego żyje. I teraz zobaczcie, to jest na zasadzie takiej, że wtedy straciła i to ją boli, ale ona traci dalej, nie podejmując decyzji i obstawiam, że to też ciebie boli.
Po prostu strzeliłaś w samo sedno, bo właśnie dokładnie tak jest, że ten jest ból ze straty, a jednocześnie wiem, że te pieniądze siedzą na tym koncie, tracą, szczególnie przez ostatnie lata, tak? Inflacja i wszystko, wiemy jak to wyglądało.
Tak.
Więc to jest podwójne double whammy, jak to po angielsku się mówi, tak? Po prostu z dwóch stron.
Tak.
I mimo tego, że ja to wiem, ja po prostu całe moje ciało to wie, a ta blokada, ten stop jest tak silny, że no mnie to wkurza, po prostu normalnie w świecie mnie to wkurza.
Tak.
Sama siebie wkurzam przez to.
Ale ja wiem, bo słuchaj, to jest takie zapętlenie się totalne. I czas mija i płynie i ty widzisz, i to mogłam, i to mogłam, i to mogłam. I powiem ci tak, w takich momentach pojawia się przepotężna autoagresja, która po prostu, wiesz, zjada od środka, która to jest taki, wiesz, taki sączący się z tyłu głowy głos na zasadzie takiej, że głupia jesteś, no znowu czegoś nie zrobiłaś, mogłaś, byłabyś w innym miejscu, no. I powiem ci tak, to też prowadzi do tego, dlaczego ty tego nie robisz? Przecież wiesz, że możesz i dlaczego ty tego nie robisz?
Tak.
Chciałabym z tobą zrobić takie, wiesz, proste ćwiczonka, ale zanim do tych ćwiczeń przejdziemy, oczywiście jeśli się zgodzisz na te ćwiczenia, a zadam ci pytanie, czy zdarzyło ci się kiedyś zatruć jakimś jedzeniem?
Mhm. Oczywiście. Oczywiście, że tak.
I czy to znaczy, że ty przestałaś jeść?
Nie. No nie. <laughs> No nie, uwielbiam jeść w ogóle.
Ale zobacz, jakie rumieńce ci się pojawiły i jak bardzo ten przykład jest podobny do inwestowania.
<laughs> Jaka to jest głupota.
To, że raz się zatrułaś, nie znaczy, że nie przestałaś jeść.
A ta tak.
To, że raz podjęłaś złą decyzję, nie powinno oznaczać, że zawieszasz inwestowanie. Czy widzisz połączenie?
Tak, i ja ile razy już mówiłam, dobra, już nie będę się tym zajmować, to nie jest dla mnie, to jest głupota, ja się do tego nie nadaję. I później znowu posiedzę tydzień Nie, no po prostu, no nie, no mnie to ciągnie i to ma sens.
Tak.
Ja wiem, że to ma sens i te wahadło po prostu jest no, bardzo częste.
Dobrze, więc słuchaj, ja bym chciała zrobić tapping dla osób, które nas oglądają, które nie wiedzą, my będziemy robiły coś bardzo dziwnego, bardzo śmiesznego. Natomiast powiem tak, jest to technika, która praktycznie uratowała mi życie i pomogła mi puścić moje traumy, moje negatywne przekonania, wszystkie moje historie w głowie, bo jest to technika, która neutralizuje właśnie ten taki fight or flight response, czyli to, w co wchodzi Kasia, no bo zobaczcie, ona jest mądra, ja wiem, że ona jest mądra, ja wiem, że ona ma kupę doświadczeń, że jest kumata, że jest przebojowa, ale w momencie, w którym odpala jej się trauma, bo tamto zdarzenie to było traumą dla jej umysłu, dla jej ciała, Kasia głupieje, Kasia robi takie i nic nie jest w stanie zrobić, tak? Więc ja bym chciała zneutralizować to. I właśnie w momencie, w którym my używamy tappingu, to my wracamy do tej sytuacji i poprzez opukiwanie konkretnych punktów my wysyłamy sygnał do mózgu, do ciała migdałowatego o treści jesteś bezpieczna. Spróbujemy, Kasia?
Oczywiście.
Dobra. Nie będziesz musiała powtarzać, ty masz tylko mnie słuchać i masz pukać to też, co będziemy, te punkty, przez które będziemy przechodzić, tak? Ale najpierw, kochana, wejdź w tą traumę po tym, jak to się wydarzyło, przywołaj te wszystkie emocje, podkręć je na maksa, no bo w tym wszystkim chodzi o to, żeby wejść znowu w ten stan, tak? Od 0 do 10, jak bardzo intensywne to jest?
Dyszka. Dyszka jest po prostu kipi.
Dyszka, dyszka. Dobrze, więc staraj się utrzymać na tym uwagę i tak jak powiedziałam, nie musisz powtarzać, po prostu leć za mną, tak? Pomimo tego, że mam na swoim koncie okropne doświadczenie, byłam głupia, dałam się nabrać, straciłam pieniądze, akceptuję siebie pomimo wszystko. Pomimo tego, że to doświadczenie kompletnie rozwala mi życie, bo popełniłam błędy i nadal nie mogę ruszyć do przodu i nadal mnie to odpala, nadal mnie to rusza, pomimo tego, że tak wiele rzeczy zrobiłam, akceptuję siebie i to, że to była część mojej historii. Pomimo tego, że boję się, że to mi nie pomoże, że nie ruszę do przodu, że nigdy nie zacznę inwestować, nigdy nie zarobię dużej kasy. Akceptuję siebie z tym wszystkim, co teraz czuję. I przechodzimy do punktów. Ta cała sytuacja, ten moment, kiedy straciłam pieniądze, to jaka się poczułam oszukana, to jakie miałam poczucie winy, to jak bardzo mnie to zabolało, jaka byłam wściekła na siebie, że taką głupią decyzję podjęłam i to, że dzisiaj to mną rządzi.
Ta cała sytuacja, to nadal jest we mnie aktywne i wkurza mnie to, bo to mnie nadal ogranicza. Ta cała moja blokada, ta cała moja blokada. Jak mogłam być tak głupia? Tak ciężko pracowałam na te pieniądze, a później tak głupio je straciłam. Jak mogłam być tak głupia? Jak mogłam sobie to zrobić? Już nigdy sobie nie zaufam. I weź wdech i wydech i powiedz mi, co się dzieje teraz.
To mnie drży.
Co ci drży?
Tu tak w środku ciało, tu splot słoneczny, wszystko jest takie rozdygane.
Rewelacja. Rewelacja. A co czujesz teraz? Emocje.
Czuję trochę taki wkurz, delikatnie mówiąc. I taki, ale też energia mam takie,
Ale na co? Czyli coś się, Kasia,
jakby ta energia mnie rozwala po prostu.
tak, Kasia, coś się dzieje, czyli zobacz, czyli my to pobudziłyśmy i my to troszkę zakwestionowałyśmy i zaczęły ci wywalać kolejne emocje, tak?
W momencie. No.
Ale powiedz mi tak, czujesz, kurwa, ale na kogo?
No dokładnie, tak. To jest takie no, do boksowania takiego.
Tak, tak, tak. Tak, bosko, ale powiedz mi, z jakiego powodu to czujesz?
Że tak się głupio dałam nabrać mojej głowie. Na siebie, na te takie, no nie czekanie, bo robiłam jakieś rzeczy, ale no nie do końca oczywiście, no bo to cały czas jest, tak?
Mhm.
I mimo tego, że z tym pracowałam, to tak siedziałam w tym, nie robiłam i taki, no taka,
Mhm. Ale poczekaj, jesteś zła na tamtą sytuację, czy na to, że utknęłaś w tej sytuacji?
na to, że utknęłam, na siebie, że utknęłam, że dałam
Bo
się właśnie tak tej głowie sprowokować i no.
lecimy dalej. Jestem wściekła. Możesz używać w głowie dobitniejszych słów. Jestem wściekła na maksa, że utknęłam w tej sytuacji na tak długo, że zblokowało mnie to na tak długo, że wkręciłam się w to i niby coś robiłam, ale tak naprawdę gówno robiłam, bo ciągle w tym tkwiłam. Jestem wściekła. Tyle kasy zmarnowałam, tyle okazji. Mogłam być w życiu dużo, dużo dalej. Jestem naprawdę wściekła, aż mi się wszystko gotuje. Ja pierdzielę, jak mogłam sobie to zrobić? Jak mogłam tego nie widzieć, że sama siebie uziemiłam, że sama udupiłam się w tym. I teraz zostań przez chwileczkę na obojczyku i powiedz mi, czy jeśli będziesz się dalej na siebie wkurzać, to będziesz kreatywna, będziesz mądra i będziesz działać, czy też będziesz dalej marnować czas?
Absolutnie marnować czas.
To co, chcesz się trzymać tego wkurzenia, czy chcesz nie puścić w cholerę?
Absolutnie. Puścić cholera raz na zawsze.
Okej. Masz koło siebie stolik?
Mhm.
A możesz coś z tym stolikiem zrobić, ale tak bezpiecznie, żeby komputer nie spadł?
To znaczy, co mam w niego? <laughs> Być może, albo sofę, może sofę lepiej, żeby mi tu komputera nie rozwaliło.
Nie, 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 nie. To dobra, zrobimy tak.
Stolik.
Poczuj tą złość na maksa.
Mhm.
Musisz mieć mocną intencję, że ty naprawdę masz tego dosyć. Na zasadzie takiej, że dosyć zmarnowałam czasu. I pierdzielnij w ten stolik.
Mhm. Pierdzielne. Będę trzymać komputer.
Ale tak z emocjami, tak naprawdę to jest twój...
Oh.
Co z twoim wkurzeniem?
Jeszcze tam trochę siedzi. Czuję, że muszę iść pobiegać, że muszę coś to, wiesz co, tak wywalić.
Na poziomie... Ale poczekaj, bo masz coś fajnego, masz wkurzenie, które możesz przekuć na działanie w tym momencie. Dam ci minutę, a ty mi powiesz, na co to możesz przekuć w zarabianiu pieniędzy. Dajesz.
Więc dzisiaj od razu siadam jeszcze raz, patrzę na moje finanse, patrzę, robię plan, strategię, rozpisuję, znowu wykresy, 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 robię plan, co się dzieje i po prostu jadę, żeby jeszcze raz te numerki sobie wszystko poukładać i tą strategię, którą sobie zapisałam na Twoim webinarze, który polecam wszystkim.
Szybko, hasła, hasła.
Po prostu robię dzisiaj burzę mózgów. Robię dzisiaj burzę mózgów.
Czy wykorzystasz tą korektę, która teraz jest?
Tak, już tam działam, tak, zdecydowanie jestem codziennie wszystko.
Czy boisz się, Kasia, uruchomić te pieniądze, które ci siedzą na koncie?
Nie, właśnie i jest już lepiej, już zaczęłam, także przesunęłam dużo środki też na giełdę, także były już pierwsze kroczki i właśnie dlatego dzisiaj chcę z tym posiedzieć i zrobić jeszcze lepszą strategię, jeszcze lepiej to rozpisać. Tak, i właśnie zdecydowanie ta korekta dała mi też dużego kopa, że to jest ten moment, po prostu koniec siedzenia.
Dobrze, powiem tak. Tak.
Mhm.
Tak, powiem Ci tak. To, co ja chciałabym, żebyś zrobiła. Ja mam nadzieję, że dziewczyny, które oglądały, mają takie, ale co tu się działo, tak? Dziewczyny, w taki sposób się uwalnia traumę, w taki sposób się zmienia przekonania. Zobaczcie, jak szybko od takiego, że ja nie chcę, Kasia przeszła do tego, że ona chce. Jak szybko znalazła blokady, bo ja bym chciała, żebyś sprawdziła, czy teraz w twoim organizmie jest ten strach jeszcze, czy go nie ma.
Nie mam takiego powera do działania, to jest takie teraz, takie lecimy, lecimy, tutaj jest taki, ale to jest ekscytacja, a nie strach teraz, o może tak.
Dokładnie. Tak, dokładnie tak, bo słuchajcie, wcale nie trzeba spędzać pół życia na przerabianie blokad. Wcale nie trzeba, to jest gówno prawda. Można blokady przerabiać szybciej w momencie, w którym jesteśmy gotowe, chcemy po prostu znaleźć sposób, żeby te blokady przerobić. Ale dobra, Kasia, ja widzę kilka rzeczy, tak? Po pierwsze, prześpij się z tym teraz i jutro sprawdź, czy przypadkiem nie zostały jakieś niedobitki tej sytuacji traumatycznej z przeszłości, tak? Bo coś jeszcze może ci lekko wybić.
Mhm.
Wtedy po prostu lecisz prosto tapping, tak jak ja z tobą zrobiłam, sprawdzasz, pukasz i po prostu w taki sposób lecisz, tak? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Chcę, żebyś usiadła i żebyś rozpisała rzeczy, dobre decyzje, które podjęłaś w tym czasie. Żebyś odbudowała to poczucie zaufania do siebie, tak? Trzecia rzecz, ja jestem za tym, żebyś wykorzystała te pieniądze, ale pomalutku. Nie robimy zamachu na twój umysł, tylko po prostu tak troszeczkę, troszeczkę. Zobacz, to jest to, co ja mówię, że w czasie korekty ja kupuję pomalutku, w cząsteczkach, zastanawiam się, patrzę, tak? Zdążysz, pomalutku, tak żebyś ty się oswajała z tymi większymi kwotami, bo wiadomo, że nie przeskoczysz, wiesz, od poziomu takiego do poziomu takiego, bo to znowu może coś w tobie odpalić, tak? Ale to są rzeczy, które chciałabym, żebyś zrobiła. I chcę z tobą zrobić jeszcze jedno proste ćwiczonko. Dwie łapki weź przed siebie. Ja muszę trzymać wysoko, bo tak, żeby na kamerze było widać. I zamknij sobie oczy i wyobraź sobie, że na prawej ręce masz tą biedną Kasię, która nie wiedziała lepiej w tamtym momencie. Ta Kasia, która chciała szybko zacząć zarabiać pieniądze i wydawało jej się, że podejmuje najlepszą decyzję z możliwych. Być może się trochę pospieszyła, ale ona naprawdę chciała dobrze. I jej jest przykro. Ona cię przeprasza za to. Czujesz ją? A na lewej ręce zobacz Kasię, która jest przebojowa. Kasię, która mówi, dobra, była wtopa, podjęłam złe decyzje, ale ja dam radę i ja muszę tą wypartą, tą odrzuconą część siebie zaakceptować. Muszę ją przytulić, bo na pewno popełnię w życiu jakieś błędy, ale to nie znaczy, że mam siebie przekreślać. Widzisz je obie? Czujesz je? To weź teraz te ręce, przenieś na serducho i zintegruj te dwie dziewczyny razem. Dam ci chwilkę. Lepiej?
Zdecydowanie.
No, bo powiem ci tak, jasne, że po drodze czasami podejmujemy głupie decyzje, ale to nie znaczy, że mamy się karać za to i to nie znaczy, że mamy tą część siebie odrzucać, bo my tworzymy całość i być może podjęłaś wtedy tamtą złą decyzję, bo ona czegoś cię miała nauczyć. Być może, nie wiemy, nie kombinujemy, ale przekreślać samą siebie i karać siebie dalej i kręcić się w kółko po prostu nie ma sensu. Więc mam nadzieję, że lepiej się czujesz, że
Zdecydowanie.
Że ta taka integracja i takie troszkę posprzątanie tej takiej traumy wcześniejszej pomogło Ci i że zaczniesz wykorzystywać swój potencjał, bo powiem Ci tak, ja Ciebie widzę od lat online. I ja zawsze miałam takie, kurczę, no czemu ta dziewczyna jedzie na zaciągniętym hamulcu? Dzisiaj już wiem i mam nadzieję, że już tego hamulca zaciągniętego nie będzie, i po prostu na maksa ruszysz do przodu.
Ja również, ja również. Dziękuję z całego serca za czas i dziewczyny, działajcie, działajcie, nie stójcie tak jak ja przez tyle lat, bo już mogłabym być naprawdę w zupełnie innym miejscu, no ale jest jak jest, to jest przeszłość i teraz naprawdę zaczynamy. I jest naprawdę mnóstwo okazji, także z całego serca polecam. Róbcie robotę, bo bez tego tkwimy w bagienku i tyle po prostu.
Kasiu, dziękuję Ci bardzo za otwartość, dziękuję Ci za szczerość i mam nadzieję, że jak najwięcej z Was wyciągnie wnioski i po prostu tak jak Kasia ruszy na maksa do przodu. Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.